Witajcie w przeglądzie najnowszego snapshota i zaczniemy sobie od genialnych nowości do Minecrafta jeden kropka dwadzieścia jeden i pierwszą zmianą jest to, że blok skarbca, czyli Vault, ma zmienioną górną teksturkę i teraz jest ona nieco lepsza, ponieważ wcześniejsza teksturka była taka sama jak przy spawnerze prób, co z pierwszej chwili było ciężko rozróżnić te spawnery, a zmiana jak najbardziej jest na plus oraz oczywiście inaczej się teraz to otwiera. Niespodziewanie w końcu Breeze dostał swój drop i są to po prostu ataki wiatru, które dostaniemy od czterech aż do sześciu sztuk za jednego Breeza. W końcu po tak długim czasie dostaliśmy jakiś sensowny drop z moba i to jeszcze agresywnego. Teksturka jest dość specyficzna, jakby mi się podoba, przypomina to wiatr, ale nie zdziwiłbym się, gdyby ostatecznie jeszcze ją zmienili. Ogólnie looting nie wpływa na większą ilość wypadanych tych przedmiotów, może to jest błąd, a może po prostu to było celowe. Ładunki wiatru służą nam po to, żeby nimi strzelać i działa to tak samo jak ładunki strzelane przez Breeza, czyli możemy aktywować guziki, możemy aktywować dzwon, możemy tym zgasić świeczki, możemy uruchomić trapdory, przejścia, a także zaatakować moby, te pasywne, jak i te agresywne. Takim atakiem możemy atakować innych graczy, żeby ich odepchnąć od nas, a także sami możemy to wykorzystać, aby do góry podskoczyć i nie będziemy dostawać obrażeń od upadku i możemy podskoczyć aż na dwie kratki wysokości, co wydaje się to bardzo spoko opcją. Dodatkowo, jeżeli pod odpowiednim kątem wystrzelimy siebie nad przepaścią, to możemy przeskoczyć nawet takie cztery kratki i to wygląda mniej więcej właśnie tak i także to jest jeszcze o wiele lepszą opcją. Po każdym użyciu następuje półsekundowy czas odnawiania. Za pomocą dozownika, czyli dispensera, możemy tymi atakami strzelać, a także możemy strzelić samego siebie, wtedy dostaniemy pół serduszka obrażeń i lekko zostaniemy cofnięci do tyłu. Oczywiście, jeżeli będziemy atakować innych graczy, to także im to zabierze pół serduszka, ale jeżeli pod odpowiednim kątem ich strzelimy, to możemy ich wystrzelić naprawdę na nieco dalszą odległość lub wysokość. Nasz królik doświadczalny dostaje normalnie obrażenia i jak widzicie zostaje podrzucony do góry na co najmniej dwie kratki wysokości. Ten atak wygląda dość identycznie, a nawet tak samo jak atak Breeza, czyli mamy kręcący się sześcian oraz dookoła takie cząsteczki wiatru. Ładunek wiatru wystrzelony przez gracza odrzuca o dziesięć procent dalej niż atak Breeza, ale za to obszar, w jakim musimy trafić, jest nieco zmniejszony, więc musimy bardziej celować w nasz cel. Aby zabić taką świnkę tymi atakami, musimy ją uderzyć aż dziesięć razy. Żeby zabić wieśniaka tymi atakami, musimy go uderzyć aż dwadzieścia razy. Takiego creepera zabijemy już na dwadzieścia razy. Także tymi atakami możemy zabić Breeza, co jest dość ciekawe, ponieważ sam jest wiatrem, no ale faktycznie jest taka opcja, a zabijemy go aż po trzydziestu razach użycia. Ogólnie jestem pozytywnie zaskoczony, że Breeze dostał drop i to jeszcze w takiej fajnej postaci z fajną mechaniką, na przykład daje to dużą możliwość do tworzenia parkurów, czyli jakichś mapek, oraz do tego jestem bardzo ciekaw, czy to zostanie jakoś fajnie pociągnięte z obrazami z żywiołów. Z nowości do jeden kropka dwadzieścia jeden to tyle, zmian niewiele, ale bardzo pozytywnych. Teraz przejdźmy do zmian dość ciekawych do jeden kropka dwadzieścia kropka pięć związanych z pancernikami. W końcu poprawiono animację pancernika. Teraz jak się porusza, to lekko buja się na boki, co jest dość fajne i bardzo realistyczne. Do tego, jak teraz chowa się w swojej kwadratowej kulce, to jest w końcu całkowicie zasłonięty tą skrupą, a nie, że coś mu wystaje. Ale mogliśmy zauważyć, że pod koniec tej animacji wychodzenia ze skrupy mamy starą animację, czyli że przez chwilę odstaje mu łepek oraz rączki. On po prostu teraz wykorzystuje ten moment, aby się rozejrzeć, czy jest dość bezpiecznie i czy można wyjść ze swojej skrupy. A tak prezentują się jego animacje w spowolnieniu. Zmian doczekał się wilk, jeżeli chodzi o jego zdrowie i obrażenia. Konkretnie oswojony wilk ma teraz czterdzieści punktów zdrowia, czyli dwadzieścia serduszek. Wcześniej miał tylko dwadzieścia punktów zdrowia, czyli dziesięć serduszek, czyli jego życie zostało podwojone. Jeżeli chodzi o jego obrażenia, to nie przyjmuje on już połowy obrażeń z większości źródeł, jakie dostawał wcześniej, ale w większości przypadków to nie będzie mocno odczuwalne, ponieważ życie jego i tak zostało zwiększone razy dwa, ale za to dzięki temu wytrzyma więcej ataków od innych mobów, od graczy, a także od strzału. Karmienie wilka leczy teraz dwukrotnie więcej punktów jego zdrowia oraz w changelogu podano, że na razie zakończono pracę nad pancernikami i teraz będą skupiali się nad pracą nad wilkami, więc mam nadzieję, że to właśnie sprowadzi nam kolorowe zbroje dla wilków lub jakieś lepsze zmiany. Wprowadzili kolejną zmianę dla wydajności gry, konkretnie od teraz hopery, czyli leje, nie będą mogły zbierać przedmiotów, jeżeli nad nimi jest pełen blok. Z nowości w dzisiejszym snapshocie to już tyle, pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i do zobaczenia.
Ladies. Good golly.